Witamy Państwa bardzo serdecznie na trzecim tegorocznym seminarium z cyklu Genealogie Pamięci. Dzisiejsze seminarium zorganizowaliśmy my, czyli Europejska Sieć Pamięć i Solidarność, której sekretariatem mam zaszczyt kierować. Zorganizowaliśmy wspólnie z Centrum Polsko-Rosyjskiego Dialogu i Porozumienia, dlatego że za temat dzisiejszego seminarium obraliśmy pamięć zbiorową i politykę we współczesnej Rosji. Do udziału w tym seminarium zaprosiliśmy pana doktora Aleksieja Lewinsona, socjologa z niezależnego moskiewskiego Centrum Analitycznego imienia Jurija Lewady, a także pana profesora Aleksieja Millera, historyka, profesora Rosyjskiej Akademii Nauk i Uniwersytetu Środkowoeuropejskiego w Budapeszcie, a także pana profesora Włodzimierza Borodzieja, historyka z Uniwersytetu Warszawskiego, a także przewodniczącego Rady Naukowej Domu Historii Europejskiej. O poprowadzenie tego seminarium poprosiliśmy, i to nie tylko z tego względu, że robimy to razem z Centrum, ale przede wszystkim ze względu na znakomitą wiedzę na ten temat, poprosiliśmy pana doktora Sławomira Dębskiego, kierującego Centrum Polsko-Rosyjskiego Dialogu i Porozumienia. Chciałbym powiedzieć, że seminarium jest częścią dużego projektu, wieloletniego projektu, który nazywa się Genealogie Pamięci i którego punktem centralnym co roku jest konferencja naukowa, na którą zapraszamy naukowców z całego świata, zarówno te najwspanialsze nazwiska i najwspanialsze mózgi, jak i kandydatów do tego miana, czyli młodych doktorów, doktorantów, którzy mają okazję zetknąć się ze sobą, posłuchać się nawzajem i być może zainspirować. Tegoroczna konferencja odbędzie się w dniach 27-29 listopada, podobnie jak dwie poprzednie, w Bibliotece Uniwersytetu Warszawskiego. Bardzo serdecznie Państwa zapraszamy. W tym roku tematem będzie sprawiedliwość okresu transformacji, czyli angielska nazwa Transitional Justice. A dziś już oddaję głos panu doktorowi Dębskiemu i zaproszonym gościom. Dziękuję Państwu za przybycie. Chciałem jeszcze, jeśli można, na koniec bardzo serdecznie powitać wszystkich Państwa, a w szczególności pana marszałka Senatu Rzeczpospolitej Polskiej Bogdana Borusewicza. Bardzo dziękujemy.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam uczestników tej naszej rozmowy, która będzie dotyczyła pamięci zbiorowej i interakcji, jaka zachodzi między nią a polityką i w Polsce, i w Rosji. Oczywiście będziemy się koncentrować, czy jakim punktem wyjścia do naszej rozmowy będą wyniki badań Centrum Lewady na temat tego zjawiska w Rosji, ale aby lepiej zrozumieć to, co się dzieje u naszego sąsiada, konieczne jest odniesienie się do tego, w jaki sposób ta interakcja zachodzi u nas. Wtedy łatwiej te zjawiska zrozumieć i porównać. Zwłaszcza że oba narody w pewnym zakresie doświadczają bardzo podobnych zjawisk. Po pierwsze, to jest doświadczenie totalitaryzmu, komunizmu. W różnym stopniu oba społeczeństwa z tym doświadczeniem sobie radzą, ale myślę, że warto też wspomnieć o doświadczeniu innym, znacznie głębszym i korzeniami sięgającym jeszcze nawet kilkaset lat wcześniej, ale zwłaszcza do wieku XIX. Gdy Cesarstwo Rosyjskie rozpoczyna bardzo konsekwentną politykę w obszarze pamięci, rozpoczynając od wojny ojczyźnianej 1812 roku. Wtedy upamiętnianie tego wielkiego zwycięstwa jest ważnym elementem rosyjskiej polityki, co z kolei w Polsce dość często jest odbierane jako próba unifikacji imperium, czy też, bym powiedział wprost, rosyjskiej ideowej opresji. Jest pewna tradycja w związku z tym, do której można się odwoływać. Pewnie w dniu dzisiejszym, w jakimś momencie naszej rozmowy o nią, tej tradycji dotkniemy. Na samym początku chciałem jednak bardzo prosić pana profesora o przedstawienie wyników badań Centrum Lewady i taki komentarz, co z tych wyników o rosyjskim społeczeństwie, co te wyniki o rosyjskim społeczeństwie nam mówią. Panie profesorze, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Szanowni panowie, Я вынужден обращаться к вам на русском языке.
Muszę się zwrócić do Państwa w języku rosyjskim.
Если бы здесь был профессор Юрий Левада, он бы
Gdyby tutaj był obecny profesor Jurij Lewada, na pewno mówiłby po polsku z Państwem.
профессора Левады, мы, его сотрудники, не унаследовали знания польского языка, мы унаследовали очень большое уважение к польской культуре, к польскому народу.
Od profesora Lewady my, jego pracownicy, nie odziedziczyliśmy znajomości języka polskiego, ale odziedziczyliśmy duży szacunek wobec polskiej kultury, polskiego narodu
И мы с очень большой симпатией следили в свое время за тем, как развивалось демократическое движение в Польше, обгоняя движение в России.
i z dużą sympatią obserwowaliśmy w swoim czasie rozwój ruchu demokratycznego w Polsce, wyprzedzając tego rodzaju ruch w Rosji.
И мы радовались за вас, лозунг за вашу нашу свободу был для нас всегда самым главным.
I cieszyliśmy się z waszego powodu i to hasło za wolność waszą i naszą było dla nas najważniejsze.
Это общее вступление. Теперь я хотел бы показать вам, что знает наш Центр изучения общественного мнения, который носит имя Юрия Левады, о проблемы
To taki ogólny wstęp, a teraz chciałbym pokazać Państwu, co wiedzą nasi pracownicy Centrum Badania Opinii Publicznej imienia Jurija Lewada o problemach
исторической памяти.
pamięci historycznej.
Первый вопрос, который надо решить, кто является субъектом исторической памяти.
Pierwsza kwestia, którą trzeba rozstrzygnąć, kto jest podmiotem pamięci historycznej?
В России очень большой проблемой является то, что этим субъектом, как правило, является государство.
W Rosji duży problem stanowi to, że tym podmiotem zazwyczaj jest państwo.
Свободной, спонтанной исторической памяти в обществе или нет, или почти нет, ее преследовали, ей не давали развиваться на протяжении очень длительного времени.
Wolne, spontanicznej pamięci historycznej w społeczeństwie bądź nie ma, albo wcale nie ma. I ona była prześladowana, nie dawano się jej rozwijać przez dłuższy czas.
На экране вы видите, в каких формах существовала так называемая государственная память.
Na ekranie Państwo widzicie formy istnienia tak zwanej pamięci państwa.
Это всегда приспособление истории под нужды, текущие политические нужды государства.
Jest to zawsze dostosowanie historii do potrzeb bieżących politycznych potrzeb, bieżących potrzeb politycznych, a potem widzicie Państwo próby rozwijania historii
А во второй половине экрана вы видите, какие были попытки развивать историю вне зависимости и знания об истории вне зависимости от государства.
poza państwem.
Могу сказать, что сегодня определенные возможности для исторического исследования и для сообщения
I mogę powiedzieć, że dzisiaj poszczególne możliwości dla badań naukowych, dla informowania o nich społeczeństwa, o wynikach tych badań, w tej chwili możliwości takie istnieją.
публике о результатах этих исследований, они есть. Ну, мое выступление здесь один из признаков того, что такие возможности есть.
Moje wystąpienie tutaj przed Państwem jest oznaką tego rodzaju możliwości.
Их Достаточно для нормального функционирования общественной исторической памяти.
One są zbyt małe do normalnego funkcjonowania społecznej pamięci historycznej.
Я буду говорить прежде всего о травмах.
Będę mówił przede wszystkim o urazach, o traumach.
Я хотел бы здесь
Chciałbym tutaj powiedzieć o tym, że narody, które wchodziły w skład Imperium Stalinowskiego w szerokim sensie,
сказать о том, что народы, которые входили в Сталинскую империю в широком ее смысле, так что это включает и Польшу и другие страны Восточной Европы, эти народы помнят травмы, которые были им нанесены в годы сталинского режима.
to znaczy obejmujące Polskę i inne kraje wschodniej Europy, kraje te pamiętają urazy, których doznały
Мне только что пришлось ответить для польских радиослушателей о том, как относится российское общество к трагедии в Катыни.
od reżimu stalinowskiego. Dopiero co, całkiem niedawno, musiałem odpowiedzieć polskim radiom słuchaczom, jak odnosi się społeczeństwo rosyjskie do tragedii katyńskiej.
Ну, после долгих лет
Po wielu latach nieuznawania winy,
непризнания вины, в основном признание состоялось. Я привозил в Польшу данные нашего центра о том, что общество, я бы сказал, нехотя, но признает ответственность за события в Катыни после того, как это сделал Путин.
jednak to przyznanie miało miejsce. Ja przywoziłem dane naszego centrum do Polski, co prawda niechętnie, ale społeczeństwo uznaje swoją odpowiedzialność za zbrodnię katyńską, po tym jak uczynił to Putin.
Вот здесь есть, как видите, такая строка, в которой 25%, 1/4 россиян
Tutaj Państwo macie na ekranie taki wiersz, gdzie 25, 1/4 Rosjan zdaje sobie sprawę, że dla krajów Europy Wschodniej, dla Polski zwłaszcza, Stalin jest takim samym przestępcą jak Hitler.
отдают себе отчет в том, что для стран Восточной Европы, значит и для Польши в том числе, Сталин — это такой же преступник, как и Гитлер. Ну, как видите, это мнение меньшинства, но меньшинства достаточно ощутимого, 1/4 населения Российской Федерации.
Ale jak Państwo widzicie, jest to opinia mniejszości, ale ważnej mniejszości, ważnej części
Теперь я буду говорить о том, что происходит с исторической травмой в массовом сознании.
obywateli Federacji Rosyjskiej. Następnie będę mówił o tym, co się dzieje z urazami historycznymi w społeczeństwie.
Величайшей травмой для сознания тех, кто себя идентифицирует как русские, была
Wielkim urazem dla świadomości tych, którzy identyfikują się jako Rosjanie,
война.
była wojna z Niemcami, którą Rosjanie nazywają Wielką Wojną Ojczyźnianą.
Война в Германии, которая в России, как вы знаете, называется Великая Отечественная война. Эта война закончилась победой, и вот
Ta wojna skończyła się zwycięstwem i oto pamięć o wojnie wraz ze zwycięstwem
память о войне вместе с победой — это такой специфический вид изжитой травмы.
stanowi specyficzny rodzaj wyleczonego urazu.
Изжитая травма сама выступает в качестве, я бы сказал, лекарства для российского социума.
Sam uraz jest tutaj lekarstwem, lekarstwem dla społeczeństwa rosyjskiego.
Российский социум после крушения коммунизма находится в состоянии
Socjum rosyjskie po upadku komunizmu znajduje się w stanie odbudowy, odrodzenia.
восстановления после очень длительного периода существования, я бы сказал, ненормального.
Po dłuższym czasie istnienia nienormalnego stanu.
И в нормальное состояние, я думаю, что он еще не вошел.
I myślę, że jeszcze nie osiągnęło to stanu normalnego, ale różne środki, jak się okazuje,
При этом разные средства оказываются в качестве лекарств. Иногда но они могут нам не нравиться.
służą jako lekarstwa, chociaż mogą się nam czasami nie podobać.
Высокий рейтинг Путина не что иное, как одно из лекарств для вот этой травмированной народной,
Wysokie notowania Putina to nic innego jak jedno z lekarstw na te urazy, na te
травмированной структуры ментальной и социальной.
traumatyczne struktury mentalne i socjalne.
Другим лекарством является всеобщее согласие по поводу того, что наша победа, наша, то бишь победа русских, России в войне — это самое большое событие вообще мировой истории.
Innym lekarstwem jest powszechna zgoda na to, że nasze zwycięstwo Rosjan, Rosji w wojnie to największe wydarzenie w ogóle w historii światowej.
Вы понимаете, я не собираюсь вам предложить эту точку зрения, чтобы вы ее разделяли, я вам сообщаю о ее существовании.
Rozumiecie Państwo, że nie zamierzam Państwu proponować takiego punktu widzenia. Ja nie podzielam tego punktu widzenia, po prostu mówię o jej istnieniu.
Ну, на экране, видите, есть несколько позиций, по которым именно вот эта изжитая травма выполняет роль такой, ну, я бы сказал, замазывания трещин и разрывов в социальной структуре.
<clears throat> Na ekranie widzicie Państwo kilka pozycji, gdzie ta zaleczona rana, zaleczony uraz stanowi zamazywanie pewnych pęknięć i
Ну, прежде всего, разрыва между властью и обществом.
pęknięć przede wszystkim między władzą a społeczeństwem.
Вот в этом одна из причин того, что
I tutaj tkwi jedna z przyczyn, że
педалируется и празднование Дня Победы 9 мая происходит все более и более помпезно.
modeluje się świętowanie Dnia Zwycięstwa 9 maja i to odbywa się coraz bardziej pompatycznie, z coraz większą pompą.
Ну, надо сказать, что меня здесь вы спрашивали о разнице в поколениях.
Ale Państwo pytaliście mnie o różnice pokoleniowe, więc trzeba powiedzieć, że wśród dość młodej części społeczeństwa obecnie pojawiły się oddolne pewne przejawy lojalności wobec tego dyskursu o
Надо сказать, что среди сравнительно молодой части общества сейчас появилось спонтанно, идущее снизу, проявление лояльности вот этому дискурсу про победу. И по Москве ездили автомобили, на которых было написано «Спасибо деду за победу».
zwycięstwie. Jeździły po Moskwie samochody, gdzie były wywieszone hasła „Dzięki dziadkowi za zwycięstwo”, a dziadek to ten, kto zwyciężył w wojnie.
То есть тот, кто в автомобиле себя помещает на роль, так сказать, внука, а дед — это тот, кто победил в войне. Ну, в этом немало смешного, потому что иногда, ну,
Oczywiście tu jest sporo też zabawnego takiego elementu, ponieważ te samochody były niemieckie, na których lokowano te hasło, a kto tutaj zwyciężył, to też ciekawe.
эти машины германские, кто здесь каким образом победил, это интересно. Иногда на них даже пишут, что это трофей.
Czasami pisali, że ktoś inny, natomiast w masowej świadomości jest właśnie to.
Вот. Ну, массовое сознание российское достаточно наивное. Очень интересно, что
Bardzo ciekawe, że
в ряде случаев мы имеем дело с такими проявлениями эрозии этого вот всеобщего убеждения о нашей победе как самом главном событии, потому что сторонники вот протеста, которые, то есть, ну, те, кто выступали с протестом в декабре 11 года и далее, они носили, как вы знаете, белые ленточки.
w szeregu przypadkach mamy do czynienia z przejawami erozji tego przekonania społeczeństwa o naszym zwycięstwu jako czymś najważniejszym, ponieważ zwolennicy protestu, to znaczy ci, którzy protestowali w grudniu 11 roku, mieli, jak wiecie, białe wstążki, to znaczy biała wstążeczka jest znakiem odzwonie.
Вот знак белая лента — это знак оппозиции, а носить ленту, которая похожа на орден Святого Георгия.
Jest pewnym znakiem, bo to przecież jest wstążka z Orderu Świętego Jerzego, jest to znak lojalności wobec władzy tu w temacie wojny.
Это знак лояльности власти вот через тему войны. Есть некоторые люди, которые носят две ленточки, но вообще это одна конфликтует с другой.
Są osoby, które noszą dwie wstążeczki, ale
Вот такой символический clash.
te znaki są jakby
Здесь начинаются данные нашего центра, которые собраны
nie przystają do siebie. To są dane naszego centrum zgromadzone
присутствующей здесь Светланой Королевой, сотрудницей нашего центра. Вот здесь вы видите, что больше половины людей полагают, что мы избавились от последствий сталинизма.
również przy udziale pani Karalowej, pracownicy naszego centrum. I tu Państwo widzicie, że ponad połowa przypuszcza, że pozbyliśmy się
Но хочу обратить внимание на то, что 10 примерно процентов считают, что это не требуется от этого избавиться, и тоже примерно столько же думают, что мы не избавимся никогда.
skutków stalinizmu. Ale chcę zwrócić uwagę Państwa, że mniej więcej 10% uważa, że to nie jest potrzebne, nie trzeba się tego pozbywać i mniej więcej tyle samo uważa, że nigdy się tego nie pozbędziemy.
Теперь я перехожу к центральной теме.
Teraz przechodzę do głównego tematu.
1937 год называется в России.
37 rok, tak to się nazywa w Rosji.
Очень важно, что российская советская интеллигенция, которая первая заговорила об этой главной тайне режима, о преступлениях и репрессиях 1937 года, она испытывала иллюзию, что если сказать об этом правду, если удастся сказать ее громко и вслух, то рухнет царство лжи, рухнет советский строй, рухнет несправедливая система.
Bardzo jest ważne, że inteligencja radziecka, rosyjska, która po raz pierwszy powiedziała o tym największym sekrecie reżimu, o zbrodniach 1937 roku, łudziła się, że jeśli się powie o tym prawdę, jeśli się uda o tym powiedzieć głośno, to upadnie imperium kłamstwa, upadnie ustrój radziecki, skończy się niesprawiedliwy system.
Ну, правда была сказана, в общем-то, в эпоху гласности достаточно много сведений о преступлениях сталинского режима и в России, и в Восточной Европе.
Ale w ogóle prawda została powiedziała jeszcze za czasów głasności. Jest sporo informacji o zbrodniach stalinowskich, zarówno w Rosji, jak i w Europie Wschodniej.
Они стали известны.
To stało się znane.
Но вот какие мы имеем политические результаты, я долго говорить не буду, вы знаете, как живет сейчас Россия.
Ale jakie mamy efekty polityczne? Nie będę o tym się rozwodził, bo wiecie Państwo, jak teraz żyje Rosja.
И, ну, перейдем к тому, что помнит наш российский народ.
Przejdźmy do następnego punktu. Co się pamięta u nas w narodzie?
22% считают, что в их семьях кто-то пострадал от репрессий в, ну, 30-х и 40-е годы.
22% uważa, że w ich rodzinach ktoś ucierpiał z powodu represji lat 30. i 40.
Вот о Сталине мнения меняются, но, как видите, Сталин для многих остается тем, кто сыграл положительную роль в истории, несмотря на то, что были вот эти репрессии.
O Stalinie opinia się zmienia. Stalin dla wielu pozostaje tą osobą, która odegrała pozytywną rolę w historii bez względu na represję.
О том, сколько народу попало под репрессии, в обществе согласия нет.
O tym, jak dużo ludzi zostało poddanych represji, tutaj zdania są różne.
Как видите, одинаковое число, 1/5 говорит, что это сотни тысяч, и 1/5 говорит, что это несколько миллионов.
I jednakowa liczba, 1/5 twierdzi, że to są setki tysięcy, 1/5 twierdzi, że to jest około milionu.
То есть вопрос остается неясным, и
Więc tu kwestia, że kilka milionów, że kwestia ta pozostaje niejasna, nierozstrzygnięta.
ну, люди соглашаются только на том, очень много.
Ludzie zgadzają się, że to było wiele ofiar, a ile to znaczy wiele, to praktycznie nie wyjaśniliśmy.
А вот сколько это много, практически не выяснить. Что вот Здесь целый набор таких предложений, которые поддержало бы большинство населения от половины до 3/4, поддержали бы меры, которые, я думаю, что и в этой аудитории тоже вы бы сочли правильными.
Tutaj jest cały zespół takich problemów. Od połowy do 3/4 ludzie poparliby kroki. Myślę, że tutaj w tym audytorium też uznalibyście Państwo to za słuszne.
Я особенно хотел бы обратить внимание на предпоследнюю строчку, что дать государственную политико-правовую оценку практики массовых репрессий.
Zwłaszcza chciałbym zwrócić uwagę na przedostatni wiersz,
Это то, что не было сделано.
że trzeba, by państwo oceniło praktykę takich represji.
В России можно осуждать сталинские репрессии, но это не было сделано, так сказать, формальным путем.
Oczywiście można potępiać represje stalinowskie, ale dzieje się to nie drogą formalną, to po prostu jest
Не было не только Нюрнбергского процесса, но не было и никакой другой процедуры, которая бы позволила, нет, и, соответственно, нет законных оснований для того, чтобы
poza procedurą, państwową procedurą, czyli nie ma tu podstaw prawnych do
осудить. Вот, как вы знаете, опять-таки, в Катынском деле прокуратура не может найти состав преступления.
potępienia, tak jak wiecie, w sprawie katyńskiej prokuratura nie może znaleźć znamion przestępstwa.
Чудовищно, но вот ответ именно такой.
Jest to dziwne, jest to głupie
Ну вот, в процедурном смысле.
w sensie proceduralnym.
Есть способы изживания травмы.
Ale
Ну вот один из способов – это покаяние.
istnieją sposoby leczenia traum. I jednym z sposobów jest to pokuta.
Я не знаю, как переводится на польский это слово, наверное, тоже есть, да?
Pokuta. Jest to pokuta, jest słowo, tak, jest ekwiwalent.
Это термин, ну, людей не религиозных, но, в общем, он связан с, так сказать, тем, что христианская религия ждет от человека.
Jest to termin nie tylko dla ludzi religijnych, ale wiąże się on również z tym, że religia chrześcijańska oczekuje od człowieka takiej pokuty, takiego pokajania się.
И, как видите, больше четверти говорят, что никакое покаяние не нужно.
3/4 uważa, że taka pokuta jest niepotrzebna.
Примерно четверть говорит, что покаяться должны те, кто когда-то отдавал вот эти приказы.
Mniej więcej 1/4 twierdzi, że pokutować powinni ci, którzy kiedyś wydawali tego rodzaju rozkazy, a takich ludzi już między nami nie ma.
Практически этих людей уже нет в живых. Просто, ну, не говоря о том, что сами часть из них были потом расстреляны, но их нет по возрасту в живых.
Więc część z nich została później również rozstrzelana, ale z powodu wieku nie ma ich z nami.
Так что, в общем, можно так сказать, каяться некому.
Więc tak można powiedzieć, że nie ma kto pokutować, że cały naród powinien pokutować.
А вот что весь народ должен покаяться, ну, 1/10 народа говорит да.
1/10 narodu mówi, że tak.
Другой способ избавиться от этого, так сказать, наследия – это активно обсуждать.
Inny sposób, inna droga uwolnienia się od tej spuścizny to aktywna dyskusja.
Ну, как видите, половина жителей страны говорит, да, это нужно обсуждать.
Połowa mieszkańców mówi tak, że to trzeba dyskutować, omawiać.
Они за то, чтобы мы не забывали свою историю.
Ludzie są za tym, byśmy nie zapominali o swojej historii.
Это, я бы сказал, такая приличная, в каком-то смысле интеллигентная позиция.
Powiedziałbym, że to jest ta przyzwoita, taka inteligencka
Но, к сожалению, я не могу сказать, что я верю им, потому что вот какое в итоге заключение.
pozycja, ale ja temu nie dowierzam, ponieważ mamy takie tutaj rezultaty.
Искать виновных 2/3 общества не собираются.
Poszukiwanie winnych 2/3 nie zamierza.
Они считают, что это не нужно.
Uważają ci ludzie, że to jest niepotrzebne, że pokój w społeczeństwie jest droższy niż wyjaśnienie prawd historycznych i historycznych win.
Мир в обществе, как они полагают, дороже, чем выяснение истины исторической вины. На этом я заканчиваю. Я хочу поблагодарить вас за внимание, готов ответить на вопросы.
Na tym chciałbym zakończyć. Chciałbym podziękować Państwu za uwagę i gotów jestem odpowiedzieć na pytania.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.